Trzeci filmik z serii o szczawianach. Dzisiaj nagram na przykładzie tego pana, skoro już mi się wyświetlił.
Proszę pana, szczawiany, szczawiany, uwaga, szczawiany to są substancje pochodzenia roślinnego. Więc jeżeli jesteśmy na diecie węglowodanowej, czyli jeżeli naszym głównym pokarmem są rośliny, to wtedy w naszym organizmie odkładają się szczawiany. Bo z tego co wiem, to nasz organizm sam szczawianów nie produkuje. Szczawiany biorą się z zewnątrz i znajdują się zawsze w pożywieniu roślinnym.
W takim razie nie wie pan za wiele, ponieważ szczawiany z diety stanowią tylko od dwudziestu do pięćdziesięciu procent puli szczawianów w organizmie. W dodatku ich przyswajalność nie jest aż tak wysoka, bo wynosi od pięciu do piętnastu procent. No i może być modyfikowana przez różne czynniki z diety, na przykład wapń, techniki obróbki kulinarnej, spożycie błonnika, a także mikrobiotę jelitową. Tymczasem większość szczawianów jest produkowanych endogennie w wątrobie i to bez udziału warzyw. I szczawiany mogą powstawać z nadmiarowych ilości witaminy C, jak tutaj wspomniał ktoś wcześniej w komentarzu. I w literaturze medycznej są udokumentowane przypadki ostrego uszkodzenia nerek spowodowanego toksycznymi dawkami witaminy C przyjmowanymi dożylnie albo z suplementów diety. Ale poza witaminą C organizm syntetyzuje szczawiany z aminokwasów, takich jak hydroksyprolina, seryna i glicyna. A źródłem tych aminokwasów są produkty odzwierzęce, głównie kolagen, mięso, galaretki mięsne, żelatyna. Dzieje się tak, ponieważ hydroksyprolina pochodząca z rozpadu tych białek nie może być wykorzystana ponownie w organizmie do syntezy białka, więc organizm musi ją rozłożyć. Także jest metabolizowana w wątrobie i nerkach do glikosylanu, który dalej może być przekształcany między innymi w szczawiany. Ale to jeszcze nie wszystko, bo ten pan porównuje również nerki do czajnika.
Jeżeli nerki siadają od zbyt dużej ilości witaminy C, to proszę sobie zrobić eksperyment. Proszę sobie wziąć zakamieniony czajnik. No wiemy, jak wygląda zakamieniony czajnik, prawda? I proszę tam sobie wsypać na przykład kwas L-askorbinowy.
I nie przeszkadza mu to w sprzedaży konsultacji dietetycznych, czy biletu na warsztaty, albo jakichś pseudonaukowych badań.